Moi drodzy, mamy odcinek unboxingowy, a co znajduje się w przesyłce? Jest to Spring Boot LiveBook. W końcu się jej doczekałem, już nie mogę się doczekać, kiedy ją zobaczę, ale gdzież indziej ją wypakować, jak nie na tle pięknej norweskiej natury, a w tle tylko szum strumyków. Zapraszam do tego, aby zobaczyć, co znajduje się w książce i jak ta publikacja wygląda. Wszyscy dostali swoje egzemplarze, a ja dopiero teraz zachwycam się widokiem własnych egzemplarzy, które dostałem. Ojej, są cudowne, są mega piękne. Zdążyłem wrócić do Polski, rozdać kilka autografów, więc zobaczyłem egzemplarze swoich czytelników, wrócić do Norwegii i wówczas dostać swoją przesyłkę. Zobaczmy, co znajduje się w środku. Przytoczę Ci, jak ta książka się prezentuje, jakie dostałem feedbacki. To jest ważna rzecz, bo przez to, że dłużej czekałem na swoją paczkę, no to mogę jednocześnie podzielić się feedbackami, komentarzami, jakie dostałem. W tej publikacji nie trzeba przechodzić przez ściany tekstu po to, aby dowiedzieć się, jak implementować poszczególne funkcjonalności. Dla przykładu, parametryzacja metod restowych jest ona wytłuszczona. Jasno pokazujemy, jakie mamy sposoby oraz w każdym z nagłówków widzimy przekazywanie przez nagłówek, przekazywanie przez parametry. Mamy jasno oznaczone rozdziały i poszczególne rzeczy, które musimy wykonać, aby daną implementację wykonać. Starałem się przede wszystkim postawić na dużą czytelność po to, abyśmy mogli zobaczyć, jak wyglądają przykładowe implementacje, duża ilość obrazków, no a przede wszystkim, jeżeli ktoś jest zmęczony czytaniem oraz przyglądaniem się fragmentom kodu, no to może odpocząć, wykorzystując kody Q R. Kody Q R są po każdym rozdziale i one przenoszą nas do materiałów wideo, które uzupełniają naszą wiedzę i też testów, które są w stanie zweryfikować, czy dobrze zrozumieliśmy dany rozdział. Łączna suma tych materiałów wideo, które znajdują się w tej publikacji, to aż kilkanaście dodatkowych godzin. Jesteśmy w stanie czytać rozdział po rozdziale i wówczas sprawdzać, czy upewniać się, czy dobrze zrozumieliśmy wiedzę zawartą w danym rozdziale. Dodatkowo testy są skonstruowane w taki sposób, aby lekko wykraczały poza poziom, który znajduje się w danym rozdziale. Ale to jest tylko i wyłącznie po to, aby każdy z czytelników miał szansę przepraktykować dany kod, dowiedzieć się więcej, skompilować niektóre fragmenty kodu, pobrać kod źródłowy z naszego GitHuba, dowiedzieć się, w jaki sposób działają niektóre funkcjonalności, a to wszystko po to, aby podnieść swój poziom wiedzy. Starałem się tutaj dobrze wyeksponować kody źródłowe po to, aby tylko i wyłącznie jedno spojrzenie było nam w stanie powiedzieć, do czego służy dana metoda, jak ją wykorzystywać, jak się nazywają poszczególne fragmenty kodu. Stawiałem przede wszystkim na czytelność, aby każdy z czytelników mógł wynieść to, co dla niego najcenniejsze. Jest to publikacja przeznaczona dla osób, które zaczynają swoją przygodę ze Spring Bootem i chcą się nauczyć, jak zacząć z nim pracę. Jest to książka dla osób, które już znają Java, ale wcześniej nie miały kontaktu z technologiami webowymi i ta książka właśnie Jest świetnym, szybkim wprowadzeniem, aby właśnie tą wiedzę zdobyć. Książka przechodzi przez wiele aspektów, takich jak na przykład konfiguracja Spring Boota, REST A P I, klientów H T T P, programowanie aspektowe, bazy danych J D B C, Mongo, no i oczywiście kończąc na testach jednostkowych, integracyjnych. Też nie zabrakło zagadnień związanych z mikrousługami, Spring Cloudem, czy też Spring Security, ale te zagadnienia traktuję bardziej jako inspiracja, krótkie wprowadzenie, z tego względu, że te tematy są tak obszerne, że mógłbym napisać osobne publikacje, więc dajcie znać w komentarzach, czy chcecie. Więc podsumowując, LiveBook ma aż dwanaście rozdziałów, dodatkowo trzy rozdziały bonusowe, które uzupełniają nam naszą wiedzę nie tylko i wyłącznie z zakresu samego Springa, ale też technologii i narzędzi, które są sprzyjające do pracy właśnie z wykorzystaniem Spring Boota. Po każdym rozdziale, tak jak wcześniej wspomniałem, znajdują się testy wiedzy, no i oczywiście materiały wideo. Tak jak mówią to czytelnicy Spring Boota, można tą książkę czytać w tak zwanym offline mode, czyli wcale nie musimy korzystać z tych Q R kodów, które znajdują się na dobrą sprawę co kilka kartek, ale jesteśmy w stanie przeczytać tą książkę, na przykład pojechać na wakacje, jesteśmy w Norwegii, jesteśmy na łonie natury i wcale nie musimy skanować naszych Q R kodów po to, aby w pełni ją zrozumieć. Są dwa podejścia. Można tą książkę przeczytać od deski do deski i dopiero wówczas, kiedy mamy ten ogólny pogląd, zeskanować kody Q R i realizować materiały wideo, albo realizować materiały wideo z każdym rozdziałem, bo często jest tak, że do jednego rozdziału jest więcej niż tylko i wyłącznie jeden materiał wideo. Dodatkowo znajdziesz tutaj prace domowe i zadania rekrutacyjne. A propos zadań rekrutacyjnych, to mam bardzo ciekawą anegdotę. Jedna z firm zamówiła książkę w preorderze dla swoich pracowników, czy też biblioteczki firmowej, po to, aby każdy mógł z tej publikacji korzystać. Po tym, jak otrzymali swoje egzemplarze, to dostałem na maila zapytanie, czy mogą pytania, które znajdują się w testach, wykorzystywać na potrzeby swojej rekrutacji, które prowadzą na stanowisko Java developerów, Spring Boot developerów. Bardzo cieszy mnie fakt, że testy, które znajdują się w tej publikacji, są tak często eksplorowane. Wystarczy, że skanujemy Q R kod i wówczas jesteśmy na przykład na telefonie nawet zrobić prosty test. Ja mam takie zaplecze backend i sprawdzam, ile razy ktoś wykonał, e, dany test. Ta liczba już chyba przekroczyła dwa tysiące podejść do wykonania testów. Są osoby, które na przykład grindują i wykonują test, jeden test po kilka, kilkanaście razy po to, aby dostać maksymalny wynik. Więc, e, naprawdę bardzo ciekawe jest to, jak dużo osób podchodzi do tych testów, no i właśnie traktuje je z pełną ambicją po to, aby uzupełnić swoją wiedzę o każdy najdrobniejszy szczegół. Moi drodzy, z dumą mogę powiedzieć, że polska społeczność, polskie community rozrosło się tak bardzo i jest tak duże, że w końcu doczekaliśmy się pierwszej polskiej publikacji na temat Springa, Spring Boota. I wielu z nas będzie mogło czytać w końcu polską książkę. Zdaję sobie sprawę, jak to jest z polskimi przekładami. Nie zawsze są one szczęśliwe, a czasami są nawet bezduszne z tego względu, że one są pozbawione takiego polskiego podejścia, polskiego poczucia humoru, czy też właśnie z polskiego ducha, wspólnych też doświadczeń, czy też informatycznych, czy też historycznych. Dlatego też tutaj na łamach tej książki postarałem się umieścić swoje historie życia dewelopera. Opisywałem, jak u mnie wyglądały procesy rekrutacyjne, jakiego rodzaju zagwozdki mnie spotykały i jakie rozwiązywałem oraz również też jak wyglądał początek Spring Boota w Polsce, kiedy on właśnie wchodził do naszego kraju. To, co powstało przy udziale community, to jest baza wiedzy, która znajduje się na końcu. I na samym końcu mamy wypisane wszystkie najważniejsze mechanizmy, które znajdują się w Spring Boocie. No i tuż przed rozmową rekrutacyjną, czy też przed egzaminem ze Spring Boota, jak wrócę do prowadzenia zajęć na uczelni, to na pewno będę tak robił swoim studentom. Możemy sobie przejść przez wszystkie mechanizmy, które się znajdują i sprawdzać jeden po drugim. Znam, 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 znam. Ojej, nie znam, muszę zaczerpnąć szerszej wiedzy na ten temat. Na której stronie znajduje się informacja na temat na przykład wykorzystania join column. Widzę, strona sto siedem. I już widzę, jakiego rodzaju mechanizmy mogę wykorzystywać, a dodatkowo intuicyjna tabelka podpowiada mi w jednym szybkim spojrzeniu, jak mogę zaimplementować poszczególne rozwiązania. Oczywiście jak czegoś mi brakuje, to mogę zobaczyć materiał wideo, jeżeli jestem oczywiście zbyt zmęczony, żeby oglądać, no i tą wiedzę nadrobić. Więc jest to świetna rzecz, która powstała przy udziale społeczności i dzięki temu możemy właśnie jeszcze łatwiej korzystać z naszej książki, bo jestem zdania, że książkę techniczną czyta się wielokrotnie. Raz przeczytamy od deski do deski, ale później, kiedy na przykład brakuje nam wiedzy z danego zakresu, bo zapomnieliśmy, nie pamiętamy, chcemy sobie przypomnieć, ugruntować, uściślić naszą wiedzę, to szybko przewracamy, sprawdzamy, widzimy, no jest, okej, dobra, mam gotowy fragment kodu, mam tabelkę, mam schemat, przepisuję, sprawdzam, działa, kopiuję z GitHuba, e, mogę porównać mój kod z ten, który znajduje się z kodami źródłowymi w książce. Więc jest to świetne rozwiązanie w momencie, kiedy chcemy właśnie ugruntować naszą wiedzę, czy też właśnie ją uporządkować jeszcze bardziej. Nie będę zdradzał wszystkich feature'ów tej książki, bo czym byłoby eksplorowanie tak fantastycznej publikacji w momencie, kiedy bym opowiedział o niej już wszystko w tym materiale. Dlatego też, moi drodzy, jeżeli macie jakiekolwiek pytania, to zachęcam Was do zostawienia komentarza. Postaram się odpowiedzieć na wszystkie pytania, jakie zadacie. No i oczywiście zachęcam do wejścia na stronę wydawnictwa livebooks kropka p l. Tymczasem trzymajcie się ciepło, pozdrawiam, cześć!